Do biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada: Wstań, Biedronko, wyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan zmiata i nie lata więcej tu i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i odleciała. W tym miejscu przerywamy naszą bajkę. Pojawia się wielki znak zapytania. Z kim w końcu wzięła ślub Biedronka? Jaką nauczkę dostał żuczek? Znajdźcie tytuł wierszyka, autora, narysujcie wesele Biedronki i przysyłajcie. Dziękuję.